Futures made of virtual insanity. Siemano, Cezar z tej strony. Przygotowałem dla Was dzisiaj mały unboxing. Otworzymy sobie tę oto paczkę i są to dość rzadko spotykane na polskim Instagramie czy grupkach Yeezy, więc zaczynajmy. Na dzisiejszym filmie dołączył do nas Cookie. Przywitaj się, Cookie, jest Cookie Spooky. E, no i oczywiście zapraszam Was do swojego Instagrama, którego znajdziecie tutaj, e, Cezar Lit. I tam oczywiście możemy mieć kontakt, a ja tymczasem przechodzę już do otwierania paczki. E, tak jak już mówiłem, są to Yeezy, nie będziemy dzisiaj przedłużali, zrobimy to dość szybki filmik. Są to Yeezy Yeezy, które mm, no, szukałem, długo czekałem na tego typu buty. Bardzo chciałem mieć już od dłuższego czasu. E, w filmie Fity z Lumpa jeden miałem podobne buty mm, w jednym z outfitów, chyba nawet pier- w pierwszym, który tam jest pokazywany. E, no i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony, że udało mi się je kupić. Było trochę z nimi perypetii, żeby je dostać. W ogóle paczka jest z End Clothing. Tak? End, przepraszam, nie End Clothing, tylko End, ze sklepu End. To jest, nie wiem, czy to jest amerykański, w każdym razie międzynarodowy. Paczka do mnie, Kuki, nie skacz! No dobra, Kuki nas opuścił. Paczka szła do mnie z U K i przyszła w trzy dni jakoś, no z weekendem, trzy dni robocze. Yeah. Otwieramy paczkę, ciach, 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 ciach i naszym oczom ukazuje się buty, ukazują się buty i ukazuje się taka fajna koperta. Zobaczymy, co jest szybko w kopercie. Domyślam się, że tutaj jest jakiś rachunek, może najwyżej jakiś rabat. Czasami dorzucają. O, tu coś wypadło. Ktoś mi tu podziękował. No i oczywiście paragon. Dobrze, fajna koperta w ogóle. Pierwszy raz, nie no, już kiedyś zamawiałem coś z, z Enda, ale to było dawno temu. Tu dawno od nich nie zamawiałem, także naprawdę fajnie, fajnie tutaj dbałość o szczegóły w zamówieniu. Koperta też biodegradowalna, może nie biodegradowalna, ale z ekopapieru. No oczywiście przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli butów Yeezy Season siedem. Bo bardzo długo czekałem, żeby mieć właśnie takie trapery, mm, wysokie buty od Yeezy. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Ciach, ciach, ciach. Bardzo fajnie, duże pudełko, tak jak Yeezy dziewięćset pięćdziesiąt, bardzo podobne. No oczywiście pewnie się trochę lepiej otwiera. Jeszcze zobaczcie, pokażę Wam właśnie tu rozmiar. To jest U K dziewięć. Mam nadzieję, że one będą na mnie dobre, bo ja mam ogólnie U K dziewięć i pół, czyli U K dziewięć to jest tak naprawdę dziesięć i niby czterdzieści trzy, ale miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Nadzieja matką ludzi. Yy, Dobra, otworzyliśmy buty. W środku ukazują się dwa zajebiste dustbagi, czyli torby na te buty. Tutaj mamy coś jeszcze, to jest chyba instrukcja czyszczenia, z tego co mi wiadomo. Tak jest, jest instrukcja czyszczenia. Your footwear was produced using skins carefully selected in specialized trainers. O, widzicie, jest taki care guide, dlatego robię unboxing, bo tutaj jest trochę ciekawiej niż w standardowych butach. Wkładamy sobie ten care guide tutaj. No i naszym oczom ukazują się buty. Buty, buty, buty. Uuu, jak ja na to czekałem. Jak ja na to czekałem. Wow, są dość duże, więc powinny być dobre. Zobaczcie, to są buty. O, w ogóle zobaczcie, jak zajebiście zapakowane. Ja to wsadzę z powrotem tak jak było. Nie wiem, czy będę umiał. Wow. Zobaczcie, jak fajnie są te buty zapakowane tutaj, upchane tym papierem. Widzicie te takie dwie kulki papieru? Jeden, drugi but. Są naprawdę wielkie. E, jeszcze jedna sprawa tak na szybko, zanim je przymierzę, to jeżeli są wielkości tych butów, to powinny być ok. Są troszeczkę mniejsze, ale nie dużo, więc mam nadzieję, że będą dobre, bo na szerokość chyba są szersze. E, no wyglądają naprawdę spoko, strasznie mi się one podobają. Tak jak widzicie, porównamy je sobie tu tak na szybko do pięćsetek. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, o której w ogóle nie powiedziałem. Mogliście to przeczytać na etykiecie pudełka, ale jaki jest model tego buta? Jest to Yeezy Season siedem Desert Boot w kolorystyce Oil. One są takie, widzicie, takie brązowe, nie? Ciemnobrązowe. Właśnie podobne do Yeezy Season jeden, co miałem dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt but, bootsy. Ja wiecie, że ja strasznie lubię takie wysokie, m, dziwne, szerokie buty i to jest po prostu moje spełnienie moich streetwearowych, mokrych snów. Mm, bardzo fajny jest ten but, świetny. Tutaj ten pull tab jest e, odblaskowy. Zobaczcie, jak one tak naprawdę mocno są inspirowane wyglądem e, pięćsetkami. One są naprawdę do siebie podobne, te części tutaj mm, tego buta i tak samo z tej z drugiej strony wewnętrznej. Są bardzo mocno zainspirowane. Ta guma, która znajduje się tutaj w tych butach, tak samo znajduje się w tych butach, więc no jakby jest to taka zimowa, wyższa, większa wersja butów Yeezy pięćset, a poza tym jeszcze jest w innej kolorystyce. Jest taka bardzo chunky, poza tym ta podeszwa jest też tak jak widzicie taka, e, no chunky oczywiście tutaj nie ma. O Jezus, <laughs> upuściłem buta na psa, przepraszam Kuki. <laughs> Ale nic się nie stało. Dobra, Kuki jest, jest twardy chłop, zaraz staniesz coś do jedzenia. Dobra, nie będę tutaj jakoś długo nad tym jeszcze się rozwijał, no po prostu pokażę Wam jeszcze z bliska kilka ujęć tego buta, jakbyście byli zainteresowani. Ja naprawdę polecam, strasznie mi się one podobają. E, polecam, jeżeli chodzi o ich wygląd oczywiście, bo jeżeli chodzi o ich e, ich, ich, ich użytkowanie, to jeszcze ich nie użytkowałem, więc nie jestem w stanie Wam na ten temat zbyt dużo powiedzieć. Oczywiście wyjmijmy sobie papier. Ja jeszcze zaraz szybko sprawdzę, jak one fitują i mam nadzieję, że mi... Kurde, no... Niech, niech Bóg da, żeby one mi na mnie pasowały, bo mniej, większego rozmiaru już nie ma online, więc będzie ciężko. E, także no, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to link do nich zamieszczam poniżej. Jeszcze sobie tutaj ubiorę, o Boże, może być ciężko. Będę płakał. No, także link zamieszczam poniżej. Yy, no i co? To by było chyba na tyle. O kurde, są trochę małe. Zapełniła mi się karta pamięci, jestem już z powrotem. Yy, przeszedłem się w tą i z powrotem w tych butach. Nie ma tragedii, ale rzeczywiście, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to polecam brać True to Size. Link do End Clothing, do mm, ich strony, gdzie można je jeszcze kupić, zamieszczam Wam poniżej. Jest naprawdę mega steal teraz na nie, bo ja za nie zapłaciłem sto sześćdziesiąt euro z przesyłką, więc to jest naprawdę bardzo mało. W tym momencie na Vitkacu inne kolorystyki kosztują ponad tysiąc dwieście złotych, a tam zapłaciłem niecałe siedem czy jakoś siedem stów z przesyłką, więc to nie jest naprawdę dużo e, za takie buty. No i co? E, no ja, jeżeli chodzi o te, postaram się je trochę po, e, rozchodzić, e, rozbić, bo myślę, że da się to trochę rozbić. Tu jest trochę skóry, e, no wiadomo, tu też jest klej, ale na pewno coś tam się rozbiją. E, jest taka okazja, że no nie ma rozmiaru większego, więc raczej nie uda mi się ich zdobyć, a nie będę tam przepłacał. Siemano, to co powiedziałem przed chwilą o butach y, uległo mm, przedawnieniu, dlatego że sprawdzałem codziennie od momentu, kiedy y, zobaczyłem, że te buty są na mnie za małe, sprawdzałem codziennie stronę Enda i nie uwierzycie, ale ktoś musiał zwrócić rozmiar dziesięć U K, czyli rozmiar czterdzieści cztery i miałem na tyle szczęścia i byłem na tyle szybki, że udało mi się go zamówić i w tym momencie zobaczcie, zamówienie z butami o rozmiar większymi leci już do mnie i naprawdę nie mogę się już go doczekać. Więc co? Zostaną chyba ze mną, naprawdę są zajebiste, polecam wszystkim. Link do tych butów zamieszczam poniżej, tak jak już mówiłem. No i co? Mam nadzieję, że Wam się też podobają i jeżeli ktoś je kupi, to dajcie znać, bo tak jak mówię, jest super okazja, buty teraz właśnie na zimę się opłaca kupować, bo idzie lato, więc przeceny są. Dobra, to by było na tyle, dzięki. Ja jeszcze tu wrzucam Wam kilka ujęć on feet, żebyście zobaczyli, jak fajnie ta sylwetka tego buta się meczuje z różnymi rzeczami. Jedne spodnie, drugie spodnie, coś tam, nie? Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, dzięki. Aha, jeszcze filmik.
No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pamiętajcie, keep it fucking lit. Siemano. A foolish mind. Virtual insanity is what we're living in. Yeah, always alright. Tak jest, dobra.